Dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem dzisiaj pierwszy dzień po wyjeździe do Berlina i jestem zmęczona bardzo, powiem Wam. Ciężki był ten Berlin, bo przez dwa dni z trzech strasznie bolał mnie brzuch. Brzuch mnie bolał tak, jakbym się zatruła, ale nie miałam żadnych innych objawów zatrucia. Wzięłam jakieś leki, coś tam trochę pomogło, ale generalnie nie było to fajne. Nie było to fajne i nie, nie cieszyłam się tym wyjazdem tak jak, tak jak chciałam. Tak naprawdę tylko w piątek tak całkowicie dobrze się czułam, a później to było takie, trochę mnie bolał brzuch, trochę nie bolał, trochę bolał. Nie pojadłam tak jak chciałam, a chciałam pojeść fajne berlińskie rzeczy, ale tak wyszło. Przywiozłam fajne rzeczy dla domu głównie do próbowania, ale ja też oczywiście spróbowałam. Przywiozłam białe duplo. Ja bardzo lubię duplo i tutaj były w Berlinie w Rewe dokładnie, ale chyba w każdym sklepie. Oni tu mają po prostu normalnie białe duplo i dobre, ale mm, w mlecznej czekoladzie lepsze. Kinderowa faza trwa. Mamy coś takiego, Kinder Duo, i to są takie ciasteczka y, maślane i połowa jest w białej czekoladzie, połowa w mlecznej. Przepyszne są. Do tego przywiozłam y, takie chipsy. To jest coś takiego papryka i sour cream. One były bardzo długo w Polsce, bo w Auchan je kupowaliśmy i bardzo je lubiłam i nagle przestały tam być. Więc jak zobaczyłam je w Rewe w Niemczech, to stwierdziłam, biorę i sobie zjemy, spróbujemy, domu się ucieszę, bo też je lubię. A w Rewe na dworcu, chwilę przed pociągiem, kupiłam dwie rzeczy, które strasznie mi się spodobały, lodówkowe. My najpierw takiego, takie filety z kurczaka, akurat było jeszcze, była jeszcze promka, minus trzydzieści procent. I to wygląda tak jak taki kurczak. Przyprawy, upiekę to i zrobię taki, wiecie, fajny taki obiad. I wzięłam też coś, wow. To jest w ogóle, to ma jeszcze jako taki skład i jako takie makroskładniki, od razu mówię, a to ma bardzo dużo tłuszczu, no i wiecie jak to jest. Wegański cordon bleu. Kotlet, sojowy kotlet w środku z wegańskim serem i wegańską szynką. Nie mogę się doczekać, aż sobie dzisiaj to zjemy na obiad. Wydaje mi się, że zrobię po prostu jednego tego kotleta i jednego tego i sobie popróbujemy z domu, a resztę po prostu zamrożę, bo to jest do dzisiaj ważne, dlatego było na tej promce. No a jak to otworzę, no to też wiecie. A jutro, ym, jutro wychodzę, dzisiaj mam jeszcze wolne, a jutro wychodzę do pracy, mamy spotkanie w biurze, więc nie będzie mnie cały dzień, więc nie będę jeść. Dzisiaj sobie popróbujemy tego pysznego. Ja myślę, że to może być mega ciekawe. Zrobię sobie y, drugą kawę, usiądę na chwilę do komputera i ogarnę trochę salon, tutaj kuchnię, bo wczoraj się tak wypakowywałam, żeby znaleźć parę rzeczy i też właśnie dokończę wypakowywanie się, żeby nie czekać z tym. W ogóle domu kupił mi na urodziny wielką siatę słodyczy z Kindera. I okazało się, że nie dorwał wszystkiego, że nagle tych słodyczy z Kindera jest milion razy więcej.
Na przykład Choco Bones białe. Podobno jest w Dealzie. Ja nie widziałam, a jestem w Dealzie co miesiąc, bo robię tam zdjęcia pracy, więc po prostu skoro jest w Dealzie, no to wzięłam po prostu w Niemczech, żeby były. A domu dokupił jeszcze ciekawe rzeczy. W domu dokupił jakieś Kinder Paradiso. W życiu tego nie widziałam, szczerze mówiąc. Wygląda ciekawie, taka mleczna kanapka. To jest o smaku cytrynowym. A ja kocham cytrynowe słodycze, bo są takie, wiecie, super orzeźwiające. Ja dodaję cytrynę do wszystkich jakichś takich jagodowych rzeczy, do jakichś serków, placków, deserów. Kocham cytrynę. Mega ciekawa, na przykład co to jest w ogóle to? Kinderini. Przyszła mi moja paczka z nowymi spodniami, bo powiem Wam, że miałam nie kupować sobie nowych spodni, ale mam tak zniszczone spodnie, w których chodzę już na co dzień i jak one idą do prania, to też nie za bardzo czuję się dobrze w tych spodniach, które mam, bo mam tak naprawdę trzy pary spodni do chodzenia. Dwie z tych par po prostu nie czuję się w nich dobrze, więc kupiłam sobie takie nowe spodnie. Coś ciekawego, bo ja takich spodni jeszcze nie miałam. One są tutaj obcisłe, z wysokim stanem, na dole się rozszerzają. Tutaj właśnie są obcisłe i fajnie wszystko podkreślają, a dopiero na dole się rozszerzają. Jest wygodnie i jest ładnie. I będę miała takie jedne dodatkowe spodnie. Frytki się już robią, za chwilę zajmiemy się jakimś warzywkiem. To tak naprawdę muszę tylko usmażyć, a do tego przygotujemy jakąś marynatę, bo to chyba nie jest jakieś takie przyprawiane, nie rozumiem. Dobrze, i tak to przyprawię, nieważne. Pachnie to absolutnie przewspaniale. Chyba usmażę te dwa i to jedno. Tarłam to po prostu w przyprawie do gyrosa. Dobra, zanim tutaj ogarniemy jakiekolwiek warzywo, czy podzielę cokolwiek, to musimy sprawdzić. Tam faktycznie będzie taki ser ciągnący się. Wygląda dobrze, ale ten ser, widzę, jest taki kąpaćką bardziej. Ale wygląda bardzo smacznie. To w środku wydaje się być w środku soczyste, tego się bałam. Zróbmy wielki test. Lecimy z testem, bo moim zdaniem trzeba to zrobić na mega, mega ciepło. Najpierw ten filet. Pyszny. Ma bardzo, bardzo taką konsystencję mięciutką w środku, jak filet, też się tak rwie, jak kurczak. Mm. Ja się bałam, że to będzie suche, a to jest naprawdę takie mięciutkie w środku. Ja chyba zrobię z tego burgera, tego drugiego. Ale moi drodzy, testujemy naszego Cordon Bleu. Ma ser, maszynkę. Pachnie dobrze, ale śmieszne. Ogórkiem zagryzę. Jest to dobre. Ten filet lepszy. Ten filet lepszy, bo ma lepsze makro i lepiej smakuje. Filet jest przepyszny. Dobrze, skompletuję sobie talerz z tych dań i zaraz zaniesiemy do domu.
Kinder Pingui pachnie alkoholem.
No, bo ja pamiętam, że ono jakieś takie dziwne było.
Skąd wiesz? Kinder Pingui to chyba najgorsze było w ogóle. Mamy tutaj rzeczy z lodówki i totalnie nie rozumiem tego, że ta mleczna kanapka pachnie alkoholem. Takim jakimś rumem, adwokatem. Dziwne mega. To będzie najlepsze. A to jest cytrynowe, więc zobaczymy, jak będzie smakować. Tu jest Kinder Pingui. Mamy tutaj resztki, to tylko do testu, a tam wielka siatka jeszcze do testowania. Załączę Wam potem, jak wygląda nasz ranking po prostu, bo nie chce mi się nagrywać całego filmu, bo chcę po prostu oddać się przyjemności jedzenia bez nagrywania, siedzenia przed kamerą i nagrywania centralnie całego testu. Kolejna runda wygląda tak. Mamy szokobonsy zwykłe, białe, jakieś kinderini, dwa takie Mikołaje y, bałwanki, Kinder Delice. Nie wiem, czy ja to kiedyś jadłam. Jak to kiedyś jadłam, to mi nie smakowało. I jakieś tronki. Mam jeszcze mnóstwo rzeczy. Najbardziej mnie ciekawi to i porównanie białego i ciemnego szokobonsa. To też mi tak trochę alkoholem pachnie. O co? Powąchaj.
No, jest taki dziwny.
A nie czuć było w smaku tego alkoholowego, ale jest taki dziwny, dziwny zapach. Tu mamy kolejną turę i tak się zawiodłam tymi ciasteczkami Kinderini. Ja myślałam, że one mają czekoladę. To są po prostu takie jasne, ciemne ciastka. Tutaj mamy szokobonsy, mamy te tronki, to jest Delice, co wygląda obleśnie. Biały szokobons.
Jest takie zasłona.
Dziwna ta biała czekolada.
No, to prawda.
Strasznie mleczna.
Szczerze, wydaje mi się, że ciemniejszy będzie lepszy.
Zdecydowanie. Tak wygląda lista, którą stworzyliśmy. No i to jest taka, taka lista kompromisów. Zobaczcie sobie. Ja zaraz stworzę swoją osobną listę, żeby pokazać wam, jak się będzie różnić, bo tutaj musieliśmy się dogadać w wielu kwestiach.
No ja bym na pewno tego hipcia dał. Chyba nawet tutaj.
Mhm.
To tak na pierwszy strzał. To to bym w ogóle wyjebał do B.
Aha, moje Kinder Country ukochane.
To bym wyjebał też do B.
Aha, moje same ulubione. Z tymi gorszymi się raczej zgadzamy. Ja bym zrobiła tak. Na pewno tutaj to jest moja złota piątka. Kinder Country, Maxi King, Kinder Bueno w mlecznej czekoladzie, Happy Hippo czekoladowe i Kinder i Chocobonsy klasyczne.
Czekaj, chcesz mi powiedzieć, że Kinder Country jest lepszy od Happy Hippo by far?
No.
Co ty?
Kinder Country to jest chyba mój ulubiony słodycz.
Okej.
Później to, a później dopiero to. Znaczy, wiesz co, powiem ci tak, piątka to mi się czasem zmienia. Zależy, jaki dzień mnie zapytasz, to ci powiem, że mam ochotę na coś innego, ale ta piątka stale niezmienna. Dzisiaj jest ten jeden dzień, właściwie jeden z dwóch dni w ciągu roku, kiedy idę do biura, bo mamy takie ogólnie spotkanie wszystkich i sukces dnia, nauczyłam się grać w Makao i pograliśmy <laughs> też w kalambury, a później mieliśmy takie warsztaty z win i szczerze mówiąc ja bardzo mało piję alkoholu, ale zawsze traktuję takie rzeczy jak możliwość do nauczenia się czegoś, szczególnie, że tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent Tego wina, który miałam w kieliszkach, to wylewałam, bo próbowaliśmy tylko po łyku i muszę Wam powiedzieć, że <laughs> nie dowiedziałam się jakichś mega dużo ciekawych rzeczy. Troszkę się zawiodłam, bo miałam nadzieję, że po prostu więcej rzeczy się dowiemy, ale wiem już, które wino najbardziej mi smakuje i szczerze, pięć z siedmiu win mi nie smakowało. Były bardzo, bardzo niedobre. Cieszę się, że te moje bezalkoholowe pseudowina mi smakują. A później przepyszna kolacja w Orzo, była zupa grzybowa, risotto grzybowe, później był jeszcze deser, ale Wam nie pokazałam i to tyle. Jakbym miała wybrać jedno jedyne śniadanie, które jadłabym do końca życia, byłyby to kanapki na milion <laughs> możliwych sposobów. Dzisiaj mam bułeczkę, uwielbiam bułki, bułki są zawsze ponad chlebem, ale rzadko je kupuję, bo się średnio mrożą. Do tego serek typu włoskiego, do tego serek grzybowy, warzywka, perfekto śniadanie, uwielbiam takie, takie smaki. Dajcie znać, czy też tak macie, że ponad wszystko wybieracie kanapki. Robimy szybki haul, nic specjalnego, ale bardzo smaczne rzeczy z tego będą. Kiełbaski węgierskie i mielone. Tego będzie zrobiony przepyszny żurek wege i z boczniaków też, bo mam zakwas w lodówce. Kupiłam takie uszka z grzybami, barszcz Krakusa, mam straszną ochotę cały czas jeść barszcz. E, wzięłam w ogóle coś takiego. Ma, to ma taki skład, wiecie, to jest czterdzieści dwa procent owoców, a potem cukier i tego typu rzeczy, więc generalnie no to nie jest, nie są fajerwerki, ale chcę zrobić na bazie tego sos do burgera. Połączę to chyba z chipotle. Chcę zrobić takiego naprawdę wypasionego burgera, ale muszę w weekend kupić wege mięso i bułki do burgera, bo dzisiaj nie było nic takiego w Kauflandzie. W Kauflandzie są beznadziejne burgery, są tylko z dobrej kalorii, a ja bardzo nie lubię tych kotletów dobrej kalorii, więc trzeba kupić hełrę na przykład, ale będę w sobotę na badaniach krwi, więc wtedy kupię w Auchan, bo będę na miejscu. Brokuł, bo była promka, więc trzeba. I wzięłam takie pieczarki marynowane. W ogóle zawsze brałam takie w całości, a się okazało, że najtaniej wychodzi taki wielki słoik pieczarek pokrojonych, więc w sumie super. Wzięłam też grzyby. Właśnie będą do żurku i chcę też zrobić taką fajną nam kolację w stylu restauracyjnym i będę robić wtedy orzotto grzybowe. Co jeszcze mamy? Mamy jakąś e, sałatę, jakieś zieleniny, bułki, kilogram mandarynek, bo mi się skończyły, a potrzebuję ich bardzo. W ogóle taki serek śmietankowy ja zawsze kupowałam taki ciemny niebieski, a teraz przerzuciłam się na taki jasny niebieski, który jest z dodatkiem jogurtu i on wtedy ma mm, o wiele lepsze makro i po prostu mniej tłusty jest, mniej kaloryczny, a ja dodaję go do sosów, a jak jest na bazie tego jogurtu, to tego nie czuć, że to jest coś innego. Mam pomarańczkę jedną i kupiłam takie piękne pomidory, w ogóle strasznie drogie są teraz pomidory, a te najtańsze wyglądają jak gówno, naprawdę, przepraszam, ale są okropne, są takie jasne, w ogóle mają mało smaku, więc Wybrałam dzisiaj coś takiego, trzynaście złotych za kilogram były, malinowe dwadzieścia pięć, więc pozdrawiam serdecznie, ale wzięłam Gawa Rosa i te pomidory są, nie wiem jak to w kamerze to takie jasne się wydają, one są trochę ciemniejsze, soczyste się wydają, więc zobaczymy, ale są piękne. Szłepsik do picia zero, uwielbiam, czasem sobie piję właśnie takie napoje zero i to jest mój teraz absolutnie ulubiony. Kocham te szłepsy cytrynowe. Hello, hello, nie odzywałam się do Was dzisiaj, bo mnie strasznie bolała głowa. Wzięłam cztery tabletki, piłam wodę, brałam w trakcie dnia prysznic, żeby obudzić krążenie, bo ostatnio mi to pomogło. Ciężko było, teraz mi trochę przeszło, szczerze mówiąc. I dobrze się złożyło, bo już się bałam, że będzie tragedia, bo zaraz wychodzę pierwszą w grudniu rozpieszczankę, bo postanowiłam sobie w grudniu parę rzeczy zrobić, których nigdy nie robiłam i mega mam ochotę, mega chcę. Dopiero <laughs> tak naprawdę urodziny miałam już ho, ho, ho temu, ale tak naprawdę dopiero teraz zaczynamy, bo będzie dzisiaj, za tydzień, za mm, dwa tygodnie, trzy takie fajne rzeczy, których nigdy nie robiłam w życiu, a bardzo chcę. Dzisiaj idę pierwszy raz e, robić sobie brwi. Jak wiecie, podrosłam trochę w nastoletnich latach, to sama sobie wyrwałam brwi i nigdy tak naprawdę mi się ten kształt nie podobał. No i się później naczytałam o laminacji i mi było zawsze szkoda pieniędzy na to, więc postanowiłam teraz w ramach rozpieszczenia się pójść raz, zobaczyć, z czym to się je, zobaczyć, czy potrzebuję gdzieś uciąć wydatki, żeby móc wydać na to, jeśli mi się spodoba, bo nie chcę absolutnie, żeby to był mój nowy, stały wydatek, tylko ewentualnie pokombinujemy coś, ale na początek zobaczymy, z czym to się je. Wybrałam salon, który mi się podobał, który miał fajne opinie, ale nie, nie sprawdziłam lokalizacji i będę jechać czterdzieści minut tramwajem. Strasznie mi się nie chce, ale idziemy, bo jestem mega ciekawa, co z tego wyjdzie. Kurde, denerwuję się trochę, szczerze mówiąc, trochę się cykam, co z tego będzie, bo wkładam wielkie nadzieje w tym, że o wiele lepiej będą moje brwi wyglądać, ale no już zobaczymy. No już, już, już po prostu to wyjdzie, wyjdzie w praniu, ale jestem podekscytowana bardzo, bo wiecie, no ja nie robię takich rzeczy na co dzień. Teraz sobie postanowiłam się troszkę porozpieszczać i myślę, że będzie sam, sam fakt tego, że idę pierwszy raz w życiu do czegoś w stylu kosmetyczka, to jest coś, coś niewiarygodnego. Mam dwadzieścia osiem lat i dopiero teraz się na to zdobyłam. Mówię, jakby to był wyczyn, po prostu w tym momencie dopiero stwierdziłam, że wydam na to kasę, żeby zobaczyć, jak to jest, poczuć się tak, wiecie, fajnie. Zobaczymy. Właśnie tego teraz potrzebowałam. Kocham burgery. Tydzień bez burgera tygodniem straconym, a taki domowy też super wjeżdża, szczególnie kiedy macie fajnego kotleta, fajną bułkę, a ja mam mleczną, a mleczne są najlepsze do burgera, takie ze sklepów. Jeśli macie jakąś lepszą bułkę do polecenia do burgerów, tylko nie takie pakowane w plastikowe opakowania, bo ja chcę taką świeżą kupić, no to wiecie co robić. Wiecie doskonale co robić.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, tak wyglądają moje brwi. Muszę zrobić to je zaczesać. Dosłownie wstałam przed chwilką i one są takie, to jest niewiarygodne, że gdzie ja je dam, to one tam zostają. Bardzo mi się to podoba.